Siemano YouTube, Bernard ze SnakeBarn, wiadomo, sobota, godzina dwunasta, jedziemy z odcineczkiem. Dzisiaj nie będzie węży. Będą dwa ptaszniki, dwie mega dziewczyny z Azji, którym będziemy aranżować nowe terraria, nowe zbiorniki. Mam kilka ciekawych rzeczy do sprawdzenia, ale zostańcie ze mną i zobaczcie sami, co to jest. Jedziemy z tematem.
Shall we begin?
Więc tak, jak już wspomniałem, mamy dwie piękne panie e, z Indii i Indonezji. Z Indii i Indonezji. E, pierwsza to jest poecilotheria regalis, ptasznik królewski. E, druga Lampropelma nigerinum. Są to dwa nadrzewne ptaszniki, dosyć szybkie i jadowite. Nie są polecane e, dla początkujących, ale zanim przejdziemy do aranżacji ich nowych zbiorników, najpierw będziemy je łapać. Więc trzymajcie za mnie kciuki i jedziemy. Ok, mamy dwa braplasty, dwa kaczkapy, tak, w ten sposób ogarnięte. I zobaczymy, jak mi pójdzie. Może na początku zaczniemy od tej pięknej czarnulki, czyli Lampropelmy nigerinum. Nie wiem, ogólnie wyszła z tego, mam nadzieję, że jest, zobaczcie sobie ją. Spróbujemy ją delikatnie zagonić do pojemniczka. Mam nadzieję, że się uda bez większych ekscesów. Są to dosyć szybkie ptaszniki. E, szybkie, dosyć jadowite. Więc powolutku. No, wchodź mała. Może obędzie się bez jakichś większych problemów. Jedziemy dalej. Teraz dużo większy ptasznik. Poecilotheria regalis. Zobaczymy, czy tutaj pójdzie mi równie dobrze. Zobaczcie ją sobie. O! Mega. Spróbujemy wybrać te niepotrzebne części korka i w podobny sposób delikatnie ją przepłoszyć. Uhu, chyba jestem w to całkiem niezły.
Okej, z łapaniem ptaszników poszło całkiem nieźle. Teraz pokażę Wam, co mam dla nich przygotowane. Okej, mamy tak. Mamy dwa terraria o wymiarach szerokość dwadzieścia, głębokość dwadzieścia pięć, yy, wysokość trzydzieści. Yy, mamy dwie ścianki, które mnie bardzo interesują. Yy, to są ścianki yy, na hygrolonie zrobione na żywym mchu i dodatkowo są samoprzylepne. Więc zobaczymy. E, kilka takich o pierdółek detalingu e, w postaci kawałków kory, jakieś e, kawałki kory e, tuby korkowej. I kolejna rzecz, która mnie bardzo zaciekawiła, jak ją zobaczyłem, to jest imitacja e, takiego pnia e, brzozy, tak? E, z dziuplą. Ogólnie nie wiem, czy to dla gryzoni, e, czy jest to dla, mm, dla węży, pająków, myślę, że też się spokojnie nada. Fajny element dekoracyjny, wygląda dosyć naturalnie, widać, że jest naprawdę fajnie zrobiony. Mm, dlaczego, dlaczego mi na tym zależało, tak? Zarówno przy jednym, jak i przy drugim gatunku nadrzewnym są to e, ptaszniki, które tak naprawdę bardzo lubią e, siedzieć w dziuplach, tak? W tubach korkowych. Zależało mi na tym, żeby móc je przyobserwować, tak? Zważywszy, że są to e, zbiorniki, w których spędzą dłuższy okres. Chciałem je po prostu poobserwować, więc jedną część przyłożymy do prawego, e, po prostu tą dekorację przyłożymy do prawej e, ścianki terrarium, tak żeby po obróceniu, żeby mógł zobaczyć, e, co ptasznik porabia e, w tej swojej tubie. Większa dla poe, mniejsza dla lampro. Tak? Dodatkowo to, co mogłem znaleźć, e, czyli kilka szczepek skrzydłu, skrzydłokwiatu. A czegoś mi jeszcze brakuje. Zaczekajcie chwilę. Położymy jeszcze e, po takiej roślince, które e, rosną mi na hodowli. Bardzo fajnie sprawdzają się w zasadzie we wszystkich terrariach biotopowych, które robię. Fajnie rosną, duże liście, dodają ładnego, ładnego efektu. No i oczywiście torf wymieszany z mchem, torfowcem. Mm, ogólnie nie, ja nie stosuję drenażu, więc nie będę go też robił tym razem. No i oczywiście jak do y, każdego terrarium biotopowego dorzucimy skoczogonki. No to co? Jedziemy z tematem.
Okej. Wpadła mi szybka w ogóle w międzyczasie, ale dobrze zrobiona, nie rozbiła się. Zaczniemy od prostej sprawy. Jest to, są to tła, one są dostępne w kilku rozmiarach. Momencik, zaraz jeszcze sprawdzę, bo dzisiaj będziecie oglądać moje ręce. O, skaleczyłem się, ale to nic. Yy, paznokcie, paznokcie czyste, czyste. No to jedziemy z tematem. Zobaczymy jak to, w ogóle robię to pierwszy raz, tak? Także będziecie towarzyszyć mi przy tej, przy tej zabawie. Zobaczmy. Mamy tak. Odklejamy pierwszą część. Hmm. I włożymy ją. O. Niestety muszę wam przyznać, że nie odkleja się to super łatwo. No, ale zobaczmy. Może wymiary nie są idealne, ale cała ścianka, przyznacie, że prezentuje się całkiem spektakularnie, tak? Czas na drugą. Druga też wyszła całkiem spoko. Czyli wsypujemy po drobnej warstwie ziemi. Dobra. I zaczynamy od kryjówek. Poustawiamy je sobie w ten sposób. Zobaczmy, jak to wygląda. No, to musimy dać trochę wyżej, więc tutaj jeszcze podsypiemy. Powoli skupmy się na, na tym zbiorniku. Teraz bardziej dla Poe. Zaraz wrócimy do Lampro. Mm. Tutaj trochę tą ziemię z tyłu i z boku ubijemy, żeby kryjówka stała dosyć pewnie i stabilnie. Jeszcze dosypiemy.
My odrobinę i wrzucimy tutaj trochę. Oczywiście syfku się trochę narobiło. Wrzucimy, żeby sobie ona mogła w tym troszeczkę pokopać, tak? To już sobie myślę, że zaaranżuję. Zrobimy to w ten sposób. Tak. Zobaczcie, jak to się fajnie prezentuje z boku. Tak? Myślę, że ona tutaj w tym miejscu będzie sobie mogła bardzo fajnie zrobić dziuplę. To będzie miejsce mocno zacienione, będzie się czuła dosyć bezpiecznie. Także myślę, że jest ok. Przejdźmy teraz do zbiornika dla lampropelmy. Tutaj troszeczkę to ubijemy. Włożymy w ten sposób. No i klasa. Myślę, że będzie ok. Tak, ale tutaj zrobimy jeszcze jedną rzecz. Otóż jest taka sytuacja, co zauważyłem, e, co zauważyłem na swoim przykładzie, to to, że lampropelmy lubią mieć mm, drugą drogę ewakuacji. Więc tutaj zrobimy jej taką możliwość, ponieważ w momencie, kiedy będziemy ją karmić, e, czy robić inne jakieś prace przy niej, tak, nie chcemy, żeby dziewczyna wybiegła prosto w nas. Tak? Czyli nie chcemy, żeby na przykład spryskując ją, jak się przestraszy, żeby wybiegła tędy i wyskoczyła prosto na nas. Więc tutaj po prostu zrobimy z tyłu, nie wiem jak to widzicie, ale tutaj w tym miejscu, o w tym miejscu z tyłu, zrobimy jej już taką delikatną dziurkę, tak, która sprawi, że ona po prostu sobie tutaj zacznie, zacznie kopać, tak? Drogę, drogę ewakuacji. Spokojnie, mamy fajną dziurkę. Dołożymy jeszcze, żeby to wszystko było stabilniejsze, dołożymy o, ten korzonek, tak? On sprawi, że to nie będzie się tak trząść. Tak, tutaj mamy z tyłu. W tym miejscu mamy drugie wyjście, więc ona jak będzie sobie chciała uciec, ucieknie sobie tędy. Dosypiemy trochę ziemi z przodu, z tyłu, zostawiając jej to wejście.
Tak, tutaj dosypiemy, dociśniemy. O, w ten sposób. Dosypiemy, jeszcze tam trochę ziemi zostało, więc z racji tego, że ja lubię u ptaszników, jak jest dużo torfu, dosypiemy jeszcze trochę poe. I zaraz zajmiemy się tym dokładaniem roślin, tak? Ziemia nie musi być jakoś super ubita. Tutaj jeszcze część dosypiemy sobie tu, żeby to miało ręce i nogi. Tutaj oczywiście tą dziurkę zostawiamy. Zobaczcie, jak to wygląda w środku. Ona sobie zacznie kopać i z racji, że będzie miała tędy najłatwiej, powinna sobie tutaj tą dziurę zrobić. Dobra, teraz jedziemy z roślinnością. Jak już jesteśmy przy lampropelmie, przy niej zostańmy. Mm. I tutaj mamy... O, tak. Tak zrobimy. Myślę, że to będzie tutaj naprawdę fajny efekt robić. Kurde, podoba mi się mega. Wiem, że jest zielono, tak? Nie mam nic, co by chciało tą zieleń przełamać, ale brązowy torf zakryjemy jeszcze tutaj wyjście, brązowy torf i cała ta sytuacja trochę przełamuje przełamuje tą zieleń. Powiem wam tak szczerze, że wygląda całkiem spoko. Zobaczmy, jak się prezentuje tylko ze światłem z przodu. Kurde. Kurde, chyba wyszło nieźle, nie? Dobra, jedziemy dalej z aranżacją. Tutaj rośliny zostawimy tak jak są. Teraz troszeczkę zrobimy upoę. I jak nam się to prezentuje? No, kurde, chyba faktycznie nie najgorzej. Zobaczymy, jak urosną rośliny. Teraz zrobimy kilka takich małych dodatków. Tak, dosypiemy trochę kory, bo ona się mega fajnie prezentuje. Rozrzucimy to. Tutaj trochę za dużo. Tak.
Mm, kurde. Zobaczmy, jeszcze mi tutaj brakuje jednej rzeczy. Hmm. Co powiecie na trochę cyprysu? Nie? Myślę, że to dosyć fajnie, fajnie przełamie i doda takiego efektu takiej po prostu naturalnej ściółki tropikalnej. A, jeszcze jedna rzecz. Suche liście, które sobie zbieram z mojego fikusa, którego mam na hodowli. Wrzucimy parę. One też fajnie, myślę, że fajnie się dopasują. Ok, i teraz zrobimy sobie delikatne zbliżenie. Jak wyszedł w sumie efekt końcowy. Ok, przyszedł czas na lokatorów. Ok, połę u siebie. Teraz spróbujemy przegonić tą czarną piękność.
Uff, no i co? Obyło się bez ekscesów, bez spektakularnych ucieczek, panikowania mojego pisku, co nie zmienia faktu, że pamiętajcie o tym, że są to gatunki nadrzewne i to dosyć, dosyć szybkie, tak? Ich jad też nie jest zbyt słaby, więc na pewno nie są polecane na pierwsze ptaszniki. Dodatkowo poecilotheria regalis rośnie naprawdę spora, ona osiąga około siedmiu centymetrów ciała, tak? Razem z odnóżami, z odnóżami osiemnaście, nawet dwadzieścia centymetrów średnicy, także to są naprawdę spore ptaszniki z dużymi zębami jadowymi. Lampropelma nigerrimum w granicach piętnastu centymetrów z odnóżami, także e, mocny jad. Kawa wypita, odcinek zrobiony. Miłej soboty i trzymajcie się. Pamiętajcie, hashtag SnakeBarn i do zobaczenia w środę. Hej!